Siemano widzowie, z tej strony chetos6666, a dzisiaj gramy w grę, gdzie po prostu takie twarze, one się tam chyba nazywają Friendly Smile, tak? Są złe i po prostu my jesteśmy ludźmi i musimy uciekać przed tymi. One nas przytulają, wtedy my się stajemy tymi Friendly Smile'ami. No i na przykład nie można wchodzić na białe rzeczy, z tego co wiem. Na jakby takie białe pola. Dlatego, bo właśnie staniemy się tymi smilami. O, tak się przytula. Dobra, dawaj. O nie, no ktoś mnie... O, dawaj, przytulę cię. No i oni mają jakby bronię, ci, którzy nie są zarażeni i mogą nas jakby, no, pacnąć, zabić. Dawaj, dawaj go, dawaj. Dawaj go, kurde, co jest? Ajajaj. Dobra. I teraz spróbuję nie stać się tym smilerem właśnie. O kurde, ja tam smilera widziałem. No pomóżcie! Pomóż, weź ktoś pomóż. Nie. Nie. Nie! Nie! Hej! Coś się ze mną dzieje chyba. Oj, oj, oj. Dobra, ale teraz spróbuję serio być zwykłym człowiekiem, nie smilerem. Tutaj już ktoś nim jest, tak, spoko. Ja do ciebie nie chcę, nie, nie. No i... Dawaj, pomóż mi ktoś! Nie! Czemu? Za co? Czemu? Dobra. No to niestety na razie muszę być tym smilerem i atakować innych. Siema. No i oczywiście najlepiej chyba tak, bo wtedy możesz łatwo atakować. No nie! Ej, ktoś mnie zepchnął. Dobra. Tylko niech teraz mnie nikt nie przytuli. A, tutaj jest jeszcze taka dodatkowa przeszkoda? Czemu to jest w ogóle aparat? Co to jest za... Nie wiem.
I tu coś jest. Choć tutaj wolę nie wchodzić. Cześć. I pa. No nie, serio? Dobra, a tutaj jest jakaś inna mapa chyba jeszcze. Tak. I tutaj są ściany, przez co chyba te smile nie mogą wejść. Prawdopodobnie, widzowie, jeszcze będzie dzisiaj jeden odcinek. Tak ogólnie, nie z tej gry, bo no. Najprawdopodobniej, nie mówię, że na 100%, ale najprawdopodobniej. To jest No nie! Przecież nie skoczyłem. Nice. Tutaj nice, wszyściutko. Jestem, siemano. Czy nikt się serio nie skapnął, że ja jestem tym smilerem? Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę, zostaw mnie, zostaw mnie. Ja wcale nie jestem smilerem, ja wcale... Odpuścili. Oni... Nie, nie, dawaj, dawaj, no. Dobra, no. Zostaw mnie. Aha. O kurde, jaka tutaj zadyma. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie, zostaw. Weź ktoś mi pomóż. Weź. Jeszcze cud, że... O kurde, to była taka sytuacja, że ja się bałem, że... Ale żyję. Brawo! I już nikt... O kurde, co to jest? Co to jest? Czemu się ziemia trzęsie? Nie. Zaciąłem się. No. Nie wiem czemu się tak... A, bo... O. I zginąłem. Jakby. Okej.
Ale już tego nie... Nie! Spadaj mi stąd! Spadaj mi stąd! Spadaj mi stąd! No spadać mi stąd! Zejdź tu ktoś! Zejdź tu ktoś! Kurde, no dawaj, dawaj! No kurde. I teraz ja się przemienię w tego smile'a. Życie bywa smutne. Na przykład właśnie... O, siema! Ej, on nie jest! On nie jest! Jego trzeba! Ja jestem zwykłym... Czemu? O, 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 idę, idę, idę. Nara! O, najsik. Siema! Siema! Ja ją gonię tutaj. Nice, nice, nice. O kurde. Nice, dobra. Nawet nie wiem, co tu się dzieje. Tutaj ostra walka widzę. Dzień dobry. A nie, to jest Smiler. Tutaj wszyscy już uśmiechnięci. Dobra, w delegację jadę pociągiem. Co to jest? Czemu taka ekipa? Co się stało? Czemu taka ekipa? Co się stało, jakbym to kliknął? Co się stało, jakbym to kliknął? No chyba nic. Czy są jeszcze jakieś osoby, które żyją? O, ta gra w ogóle ma dźwięki, zapomniałem, kurczę, o tym. Nice, siemano, kolano. Szybko, zanim mi ktoś przeszkodzi. Szybko, help, help. Nikt ci nie pomoże już. O. Widzisz, widzisz? No, proszę bardzo. Nie. Zostaw mnie. Ajajaj. Nie, tutaj nie mogę wchodzić chyba. Ajajaj, no, bo było otwarte, ale jednak nie. Dobra, już jestem. Tylko teraz tak, żebym ocalał.
No ja! Nie zapomniałem o tym. O, i zginął! I od razu zginąłem. Idę. I tutaj teraz trzeba. Tam chyba był ten smile, albo nie wiem. O nie! Zostaw mnie, zostaw. Dawaj, dawaj, a nie! Kurde! Jaka horda się na mnie rzuciła! Szans! Z czym do ludzi? Przecież to było 3 na 1 nawet, więcej. Z czym do ludzi się pytam. Dobra, tu nie mogę. Tutaj oczywiście też nie mogę, bo... Dobra. W ogóle nikt już nie został, bo... Jak oni tutaj wszyscy się czają, że człowiek nic zrobić nie może, to pewnie już wszyscy są uśmiechami. Może, a może jeszcze ktoś został. Nie wiem, gdzie ja w ogóle coś zrobiłem. Nie wiem, chyba... Nie wiem, czy coś się stało. Nawet nie wiem, gdzie ja idę. Dobra. Ajajajajaj! Weź go, dawaj go, dawaj go, dawaj. Dawaj, nice. I co teraz? Nawet okulary mu wywaliłem chyba. Okej. Tutaj już wszyscy chyba zarażeni, nie wiem. W sensie no. No tak, zarażeni smilem. Nie, teraz chyba będzie to gniecie. Nie, podłoga! W sensie jakby... Get out.
Kurde, co robić, co robić? Nie, no i mnie zgniotło chyba. Nie no, widzowie, taka fajna gierka, taka średnia. Ja chyba będę od razu nagrywał kolejny odcinek. To pa!